Hej, hej, z tej strony Joanna, zapraszam Was na wielką przemianę Yuki, która dołączy do swojej siostry Candy i pojedzie na wieś. Link do pierwszej części filmu, a mianowicie przemiany Candy, znajdziecie w opisie. Tak jak w przypadku Candy, u Yuki chciałam tylko odświeżyć jej fryzurę, nie chciałam jej całkowicie zmieniać. Chciałam, aby styl był podobny i zachowany do tego, który miała wcześniej. Nie wiedziałam, który odcień wybrać, ponieważ w obu wyglądała naprawdę bardzo fajnie. Ostatecznie jednak postawiłam na zieleń. Zieleń? Okej, idziemy w zieleń. Pierwszy strój starałam się jej dobrać bardzo lekki, bardzo dziewczęcy, bardzo wygodny, swobodny. Zależało mi na tym, żeby była bardzo naturalna. Drugi strój bardziej do pracy, do pomocy przy gospodarstwie, żeby nie było jej szkoda, jak się ubrudzi, czy nawet zniszczy. Mocniejszy makijaż do stroju oficjalnego podkreślił jej niecodzienną, niezwykłą urodę. Lekka, zwiewna sukienka w kwiatki nadaje jej dużo takiego wdzięku i dziewczęcości. Wysokie dresowe spodnie w stroju sportowym chowają jej, przykrywają jakby jej brak wcięcia w talii oraz bardzo chude, chude ciało. W piżamie postawiłam na odcienie szarości oraz na wygodę.
Strój imprezowy na luzie z delikatnymi odcieniami zieleni oraz z spodniami, które mają przetarta, przetarcia w kolanach. Czemu nie? Yuki się podoba. Wybieranie stroju kąpielowego dla Yuki było katorgą. Wszystko, dosłownie wszystko uwypuklało jej brak wcięcia w talii i wyglądało to naprawdę źle. Założeniem było, aby Yuki wyglądała młodo, dziewczęco i lekko. Czy mi się udało? Zerknijcie jeszcze na zdjęcia.